Ty, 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 du, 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 du.
I oto są.
Tak konkretnie. No. Aha.
Bardzo się cieszę, że mogłam wystąpić właśnie dla publiczności nie tylko tutaj w Raciborzu, ale również w Londynie.
Bliskie nasze pomieszkania.
Było to dla mnie wyzwanie, dlatego że nie wiedziałam, kogo tam spotkam po drugiej stronie, jak mnie odbiorą.
Nawet miłość twojej Klary.
Przychodząc niedawno do teatru i marząc o graniu, nie wiedziałem, że marzenie o podróżowaniu i o występowaniu na deskach teatru się połączą.
Gdzieś Gdzie, do kogo
Bardzo nas jednak zjednoczył ten wyjazd.
Delicious English tea.
Jednak takie wyjazdy są potrzebne, bo próby próbami, występy występami, ale przeżyliśmy coś wspólnego i wydaje mi się, że nas to w pewien sposób połączyło.
Oboje dobrze wiemy.
Poświęć się tu czyjejś sprawie. Walcz jak Achil, racz jak Kato.
Polonia brytyjska była bardzo przyjemna, w tym również publiczność nasza była bardzo przyjemna. Zrobiło to na mnie bardzo pozytywne wrażenie.
Mogliśmy po raz pierwszy poczuć się jako właśnie tacy prawdziwi aktorzy. Jechaliśmy na jednak w cudzysłowie nieznany teren.
Czasem? Zawsze!
On powiada.
Niech nie słyszę o tym gadzie!
Nie znaliśmy w ogóle miejsca, gdzie wystąpimy, nie znaliśmy ludzi, nie wiedzieliśmy w ogóle, jak przyjmą nasz występ, więc uważam, że to było bardzo ciekawym doświadczeniem.
Ja jestem bardzo wdzięczna, że mogłam wystąpić w Londynie, nie tylko na deskach Raciborskiego Centrum Kultury, ponieważ tutaj w Raciborzu widownię stanowią raczej przyjaciele nasi, rodzina, którzy nie są tak bardzo wymagający i krytyczni, tak jak ludzie, których w ogóle nie znamy.
Później całą rzecz wyłuszczę.
Ja odejdę.
Ja nie puszczę. Proszę z sobą waszmość pana. Pańska sprawa zawikłana.
Nie, nie pójdę.
Idź, bom gotów użyć broni.
A ja tylko własnej dłoni.
Za człowiek gaduka, a mocą ty guza szuka i mnie jeszcze go nagoni. Bój się Boga, idź do czarta.
Ja nigdy nie czułem się jakoś tak, nie poczuwałem się do roli aktora w teatrze, a tu tak całkiem przypadkiem nawet wyszło, że dołączyłem do grupy i wystąpiłem w Zemście. W ogóle wyjazd do Londynu to było dla mnie naprawdę coś niesamowitego. Nigdy nie sądziłem, że w ogóle będę występował w teatrze, a co dopiero gdzieś jechać w daleki taki świat.
To cześnik wisić będzie. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ojcze! Synu!
Hola, ciory! Hej, dworzanie! Dalej za mną, mocium panie! Nie tak zrobię. Lepszą zemstę przysposobię.
Mocium panie, wsiądź w sposobie. Mocium.
Niech cię czarci chwycą z taką pustą mózgownicą. Mocium panie cymbał pisze. Mocium panie, z nami zgoda.
Zgoda! Zgoda! Tak jest! Zgoda! A wtedy ręce.
Dobra, już trzecie podejście. Znajdujemy się ponownie na stacji metra, już większej, uwaga, wielka niespodzianka.
Mam nadzieję, że spodobaliśmy się publiczności i jakoś przekonaliśmy ich do siebie.
Było ciężko, ale wydaje mi się, że jakoś nam się to w końcu wszystkim udało.
To, że już wystąpiłam na scenie, to jest dla mnie wielkie wyzwanie.
Podczas każdego występu nabywaliśmy jakieś doświadczenie, dzięki czemu kolejne mogły być lepiej odegrane.
Poznając język właśnie tutaj typowo fredrowski, zauważyłem, że tutaj nawet są takie ciekawe określenia, że które można nawet wprowadzić do naszego slangu młodzieżowego.
Z każdym występem wyciągaliśmy wnioski na kolejny spektakl i myślę, że z każdym kolejnym było lepiej.
Myślę, że cała grupa się spisała na medal i że jeszcze kiedyś spróbujemy sztuki właśnie, że tak powiem, z trudnym językiem.